Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy sobie pojedynek pomiędzy blisterkami z polskiej Ekstraklasy sezon czternaście piętnaście. Mecze Lechia kontra Legia. Mamy tutaj limitkę Ariela Borysiuka z Lechii i Duszan Kuciak z Legii. Mam nadzieję, że taki pojedynek Was usatysfakcjonuje. Saszetki złączymy sobie i zobaczymy, jak potoczy się pojedynek, czyli Lechia kontra Legia. Mamy razem dziesięć saszetek. Wszystko policzymy za jeden punkcik. No i lecimy. Jagiellonia, Górnik, Piast, Zawisza, Śląsk i Lech. Będziecie mogli sobie przypomnieć, jakie drużyny grały jeszcze w tamtych latach. Popatrzcie, Ruch Chorzów. Teraz w ogóle nie ma go na mapie, na piłkarskiej mapie, gdzieś chyba trzecia czy czwarta liga. Dalej Cracovia, ponownie Cracovia, Wisła, trener z Bełchatowa Kamil Kiereś i jest Legia. Wschodząca gwiazda Ondrej Duda, też już go nie ma w Legii, gra w niemieckiej Bundeslidze. Prowadzenie Legii jeden zero. Ale odpowiedź Lechii natychmiastowa. Mamy Dariusza Trele, mistrz obrony, jeden jeden. I od razu Ariel Borysiuk na karcie bazowej i prowadzenie Lechii dwa jeden z Legią. Piast, Wisła, Ruch i Korona. Piast, Cracovia, Lech, Ruch, Podbeskidzie i Śląsk. Piąta saszetka, więc jesteśmy w połowie. Jagiellonia, Bełchatów, Legia. Mamy Tomasza Brzyskiego i wyrównanie dwa do dwóch. Wisła, Bełchatów i Pogoń.
Podbeskidzie. Jest Legia. Jakub Rzeźniczak. I znowu zmieniła się sytuacja, bo to Legia prowadzi trzy dwa. Zabrze, Śląsk, Pogoń i Śląsk. Mamy Bełchatów, Lechia, Stojan Vranjes trzy do trzech. Bełchatów, Pogoń, Zawisza i Podbeskidzie. Zabrze, Lechia, Przemysław Frankowski. Popatrzcie, no znowu zmiana i teraz to Lechia prowadzi. Bełchatów, Wisła, Ruch i Korona. Mamy Piasta, Bełchatów, nie, przepraszam, Górnik Łęczna. Pewnie tam wcześniej też pomyliłem, bo są bardzo podobne loga. Zabrze, Ruch, Podbeskidzie i Lech. Ostatnia saszetka. Czy jeszcze się tutaj coś zmieni? Jagiellonia, jest Lechia. Marcin Pietrowski, pięć do trzech. Tutaj mamy Bełchatów. Zobaczcie, no takie dość podobne te loga. Piast Gliwice, Zawisza i Górnik Łęczna. Jeszcze sprawdzę sobie, ile tutaj razy przeoczyłem. Tutaj mamy Bełchatów. Bełchatów, Bełchatów. No w sumie może aż tyle błędów nie popełniłem, bo tylko tutaj te dwie widzę z Łęcznej. Jeżeli chodzi, moi kochani, o wynik, to Lechia wygrywa z Legią pięć do trzech. To wszystko dzisiaj na odcinku. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć!